Witam Państwa. Gościem dzisiejszego programu jest pan Piotr Szczepkowicz, prezes Zakładu Gospodarki Komunalnej w Brzostku.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o różnych problemach związanych właśnie z wodą czy z kanalizacją, które nurtują mieszkańców. I jednym z takich najważniejszych problemów, który się pojawia, to jest często występujący brak wody, zwłaszcza w okresie przedświątecznym albo wtedy, kiedy jest sezon napełniania basenów. A wiemy, bo burmistrz często mówi o tym, że jedną z najważniejszych inwestycji jest rozbudowa sieci wodociągowej i kanalizacyjnej zresztą też. I mieszkańcy terenów wyżej położonych obawiają się, że będzie brakować wody coraz częściej. Co Zakład Gospodarki ma zamiar zrobić w tym kierunku, żeby poprawić sytuację?
Sieć, która jest teraz budowana na północnej części gminy, jest inwestycją Urzędu Miejskiego i my jako spółka mamy nadzieję przejąć tę sieć po ukończeniu, ale to jest jeszcze przynajmniej rok albo trochę więcej. Wcześniej planowane są nowe ujęcia w tych okolicach, gdzie już istnieją stare, które powinny zabezpieczyć potrzebną ilość wody. My te ujęcia mamy z wód podziemnych, to jest woda nie z Wisłoki. I po wywierceniu nowych studni wszystkie dane geologiczne i badania wskazują na to, że tej wody nie powinno brakować. Zresztą już tej Wigilii udało się doprowadzić do tego, że tej wody nie zabrakło. Może dzięki mieszkańcom, którzy bardziej racjonalnie gospodarują, ale w dalszym ciągu no, tej wody nie możemy marnować. Oczywiście, że każdy ma potrzeby te bytowe, ale również ogródki, mycie samochodów i tak dalej. No jednak cały czas trzeba trochę myśleć racjonalnie i tę wodę no nie marnować. Przynajmniej nie marnować, już nie mówię oszczędzać, ale przynajmniej nie marnować. Taki częsty problem, który słychać od mieszkańców, że mycie samochodów w myjniach jest problematyczne, a tu okazuje się, że wręcz przeciwnie, bo myjnie działają na tak zwanym zamkniętym obiegu i tylko niewielka część wody jest uzupełniana. Także nawet to umycie samochodu w myjni jest bardziej racjonalnym postępowaniem niż mycie go na podwórku.
No, w przypadku, gdyby ta sieć rozbudowała się bardzo mocno, to jest też możliwość czerpania wody z Wisłoki, ale wtedy by to było związane z zupełną zmianą stacji uzdatniania wody. Ona musiała być całkiem inna, droższa, bardziej skomplikowana. Tak zresztą się wodę pobiera Dębica w taki sposób. Ale my póki co mamy te ujęcia podziemne, które no na razie może czasem z trudem wystarczają. No i robimy wszystko, żeby tych ujęć było więcej i żeby to zabezpieczenie było wystarczające.
A ile studni jest w tej chwili?
W tej chwili czynnych studni jest kilka, planowane są 4 kolejne i są prace projektowe nad kolejnymi ujęciami, może jeszcze w innych miejscach.
A jeśli na przykład zdarzałyby się w dalszym ciągu takie braki wody, to czy na przykład rozważacie wprowadzenie limitów zużycia wody, na przykład w takich okresach najbardziej gorących, czy przed świętami, czy właśnie w czerwcu na przykład?
W zasadzie trzeba liczyć na jakiś rozsądek mieszkańców. Chyba sposobem byłoby też, co zrobiliśmy już, uruchomienie jakby dodatkowych zbiorników i trzeba o tym też myśleć. Wtedy ten zapas wody będzie większy i tych chwilowych przerw nie byłoby, bo tutaj problemem jest takie chwilowe zwiększone zużycie, na przykład ludzie przyjeżdżają z pracy czy po południu i tutaj zdarzają się właśnie te przerwy, kiedy źródła nie wystarczają na bieżąco z ilością wody. Natomiast jeśli byłby dodatkowy jeszcze zbiornik jakiś zapasowy, to raczej wtedy powinno być bezpiecznie, ale cały czas jakby tutaj trzeba apelować do mieszkańców o, no nie mówię oszczędzanie jakieś specjalne, bo też zakład tę wodę sprzedaje i na niej w jakiś sposób otrzymuje za nią pieniądze, ale racjonalne gospodarowanie wodą to też istotna sprawa, nie marnowanie jej.
A czy na przykład nie można by pobierać większych opłat za wodę, której się używa do napełniania basenów? Przecież to byłoby łatwo sprawdzić.
To jest tak, do wody dopłacane są środki z budżetu gminy. Do kosztów zakładu i do tego, co mieszkańcy płacą, są dopłacane dodatkowe pieniądze z budżetu gminy. Tak jest tradycyjnie, tak jest zgodnie z prawem. Nie wszystkie, z tego co wiem, większość miast tak robi, ale nie wszystkie. Można by było rozważyć pomysł, że jakaś ilość wody do potrzeb bytowych jest w dalszym ciągu w taki sam sposób jakby dofinansowana z budżetu, a pewna część nadmiaru zużyta, nie wiem, do basenu właśnie tego przysłowiowego, czy na ogródek mogłaby być wtedy po większej cenie. Nie wiem, czy to by się mieszkańcom spodobało, ale taka opcja też może być brana pod uwagę, ale to jest decyzja bardziej radnych niż moja.
Tak, tylko że jak podlewanie ogrodów, to już jest trudniej troszkę udowodnić, że ktoś podlewa, niż jak stoi basen przy domu, jest napełniony.
No technicznie być może byłoby to do zrobienia, ale to jest jakby decyzja w przypadku już takich drastycznych problemów. Na razie problemy raczej udaje się pokonywać. No, problemem może być też jakaś duża susza. Póki co ta zima na razie nie zanosi się na jakąś suchą. Jest tych opadów trochę. Liczymy na to, że tej wody brakowało nie będzie. Problemem też mogą być miejscowości, które mają swoje ujęcia i mają też wodociąg, bo w takich sytuacjach ludzie raczej korzystają ze swojej wody, a w przypadku suszy wtedy będą przełączali się na wodociąg i wtedy będzie też większe zużycie.
Skoro mowa o podlewaniu, spora część osób już podąża za nowym trendem i wykorzystuje do tego wodę deszczową, ale część osób jednak jeszcze odprowadza tę wodę do kanalizacji, a jest to przecież chyba nie do końca zgodne z prawem. I co wy działacie, jak działacie w tym kierunku, żeby temu zapobiegać? Bo to przecież też wpływa na odbiór ścieków.
Faktycznie w czasie zwiększonych opadów deszczu jest problem ze zwiększonym dopływem ścieków zmieszanych razem z deszczówką z kanalizacji. To są zaszłości bardziej historyczne, kiedy ktoś tam miał właśnie podłączone tak zwane rynny do kanalizacji, co być nie powinno i tutaj jest apel do mieszkańców, żeby się w miarę szybko postarali zmienić takie systemy, ponieważ mamy urządzenia, które będą mogły tego typu rzeczy wykrywać. No i będziemy musieli zacząć egzekwować jakby odłączenie się od naszej sieci kanalizacyjnej z wodą opadową, bo to jest już inna historia, tego do oczyszczalni nie powinniśmy przekazywać, bo jest wtedy zwiększony napływ ścieków i wtedy nasza oczyszczalnia w Kleciach może mieć problemy. Wprawdzie jest projekt, pomysł, na razie koncepcja budowy drugiej oczyszczalni w naszej gminie, co na pewno by to poprawiło jakość życia mieszkańców. Wtedy nie byłoby takiego problemu ze ściekami, również dowożonymi. No ale to jest jeszcze daleka droga, to jeszcze kilka lat.
Bo na przykład jeżeli ktoś ma taką wodę deszczową odprowadzoną do kanalizacji, to on nie płaci w zasadzie za tę wodę jako ścieki.
Nie ma liczników ścieków. Ścieki są obliczane na podstawie zużytej wody, czyli licznika wody.
No, woda deszczowa jej się nie zużywa.
A woda deszczowa nie przechodzi przez licznik zużytej wody i no po prostu wpływa do oczyszczalni i zwiększa ilość, objętość ścieków. Także
A czy na przykład nasza oczyszczalnia, bo wspomniał tu pan prezes, że jest tylko jedna, a przecież jest dużo gospodarstw domowych, które jeszcze mają szamba i muszą wywozić te ścieki. Jak często i czy oczyszczalnia jest w stanie przerobić te wszystkie ścieki?
pewien zapas jeszcze mamy, ale już niewielki. I te ścieki, jeśli są wywożone regularnie, to znaczy nie rzadziej niż co 2 miesiące, to nie stanowią aż tak dużego problemu i dowozimy te ścieki do naszej oczyszczalni z tych terenów, gdzie nie ma kanalizacji, z tych szczelnych szamb. Gorsza sprawa jest, kiedy ktoś te ścieki przytrzymuje dłużej, część wody, część odpływa z tego szamba i wtedy ścieki są bardzo zagęszczone, stare, tak zwane zagnite, które bardzo mocno, bardzo negatywnie wpływają na florę bakteryjną oczyszczalni i bardzo jej szkodzą. I wtedy zresztą zgodnie z zasadami przyjętymi stawka za takie zabrane ścieki jest dwukrotnie większa. Czyli jeśli odprowadzamy je co 2 miesiące, nie rzadziej, no to stawka jest podstawowa, natomiast jeśli to jest odbiór ścieków rzadziej niż raz na 2 miesiące, no to stawka jest podwójna.
I kolejny ważny problem to śmieci, a zwłaszcza częstotliwość odbioru, bo też mieszkańcy Brzostku skarżą się, że w miesiącach od listopada do marca są te śmieci odbierane tylko raz w miesiącu, a nie każdy ma możliwość przechowywania tego w domu, ewentualnie wywożenia tego do Was, do punktu zbiórki tych odpadów, no bo na przykład nie ma samochodu albo nie ma czasu, żeby to odwozić. I co, czy jest jakieś podejmowane są jakieś działania, żeby nie zwiększały się opłaty za wywóz śmieci, a żeby było to na korzyść mieszkańców?
Myślę, że opłaty za wywóz śmieci się nie zwiększą, bo są one wystarczające. Zasługą tu jest też to, że to jest spółka własnością gminy, nie zewnętrzna, nie obca, która ceny nie może wywindować bardzo wysoko do góry. To jest na granicy opłacalności i dlatego te nasze opłaty nie są aż tak wysokie jak w Jaśle czy w jakichś innych miastach, które mogłyby być niższe ze względu na koncentrację, na mniejsze koszty, a jednak tam są opłaty wyższe, bo są spółki zewnętrzne. Więc myślę, że opłaty za śmieci nie wzrosną w najbliższym czasie i myślę tutaj rok, dwa, może nawet dłużej. Natomiast żeby zwiększyć częstotliwość, musielibyśmy albo zatrudnić dodatkowe osoby, a tutaj koszty osobowe teraz przy wzrostach płacy są jednak spore i to byłyby dość duże wydatki dla firmy, na to trzeba jednak, tutaj ekonomia też jest istotna. Natomiast może jakiś sprzęt pomógłby w tym, żeby ta częstotliwość wzrosła. Zakup samochodu, który by prasował te śmieci, pozwoliłby większą ilość jednym kursem zebrać i wtedy można by było częściej jeździć, to znaczy zachować ten dwukrotny w miesiącu wywóz, ale to się wiąże z pewnymi kosztami, które no musimy jednak liczyć pieniądze. Ten poprzedni rok nie był zbyt optymistyczny dla firmy. Oby ten był 2023 był trochę lepszy i wtedy będziemy mogli wrócić do tematu. Póki co no niestety zostaje punkt selektywnej zbiórki, gdzie od 7 do 15 każdego dnia oraz w soboty od 10 do 14 przyjmujemy i tu no, zapraszamy mieszkańców, ale no niestety trzeba samemu przywieźć. Póki co, póki nie zmienimy systemu, bardzo zależy mi na tym, ale to jednak jeszcze trochę potrwa. Musimy uskładać na to odpowiednie środki. Taki samochód jednak myślę, że byłoby trudno, chociaż nie wykluczam takiej sytuacji, jeśli się ten rok poprawi, na przykład ceny paliwa spadają w tym momencie odrobinę i nie wzrosną, może ceny energii spadną, bo to są jednak spore wydatki.
Czyli w tym bieżącym roku na pewno nie.
Wszyscy wiemy i prywatnie, i w firmach, jak zaszalały ceny tych właśnie mediów w tamtym roku. I to głównie była przyczyna takiej jakby gorszego zamknięcia roku i teraz musimy dość mocno liczyć pieniądze.
Dużym problemem na naszym terenie są też dzikie wysypiska śmieci. Czy Zakład Gospodarki Komunalnej ma w zakresie zadań likwidację takich miejsc, czy to jest w ogóle poza waszym zasięgiem?
To znaczy to jako zadanie dodatkowe, takie codzienne, bieżące likwidowanie, no nie mamy na to siły ludzkiej, bo to jednak wymagałoby wysłania tam pewnych osób albo zatrudnienia dodatkowych, a to wracamy do tego poprzedniego tematu, czyli ekonomii. Natomiast no, współpracujemy i ze szkołami, i z sołtysami, i takie zbiórki organizowane są i my potem te śmieci odbieramy i przekazujemy dalej do unieszkodliwiania. No ale tu też by trzeba było pomyśleć nad tymi, którzy te śmieci tam wysypują. To jest no, bezsensowne, no bo płacimy i tak, i tak. Odbieramy, firma odbiera czy raz, czy dwa razy w miesiącu. Przywieźć na punkt selektywnej zbiórki możemy zawsze. No trochę to jest bez sensu, ale to nie wiem, czy historyczne zaszłości, czy jakaś bezmyślność. Tutaj też powinniśmy się sami jako dorośli zastanowić nad tym, jakie informacje przekazujemy dzieciom. W szkołach uczy się ich, że te śmieci jednak powinny trafić tam, gdzie powinny. No ale nie wszyscy tak robią. Czasem też i dorośli ten zły wzór dzieciom przekazują.
No, myślę, że nawet więcej dorośli śmiecą niż dzieci. Ja jeszcze chciałam zapytać, bo tak cały czas mówimy o tych śmieciach, że to są opłaty za śmieci, że wy wywozicie te śmieci, a czy w ogóle Zakład Gospodarki Komunalnej zarabia cokolwiek na śmieciach, czy nie?
Zakład zarabia w niezbyt dużym stopniu, bo jakby był zupełnie prywatną firmą, mógłby zarabiać jeszcze, tak jak w innych miastach, pozwoliłby sobie na, może złe słowo, na zlikwidowanie konkurencji, to wtedy mógłby zarabiać znacznie, znacznie więcej. Znam przykłady miast, które w tamtym roku były w ciężkim szoku, kiedy opłaty im wzrosły, nie mieszkańcom, tylko właśnie od firm, które wywożą śmieci, wzrosły dwu-, dwuipółkrotnie. No my sobie na to pozwolić nie możemy, bo jesteśmy firmą własności gminy, więc ten zysk musi być na takim minimalnym poziomie, żeby wystarczał na utrzymanie firmy, na jakiś rozwój, na jakieś remonty, dodatkowe zakupy, ale no, nie może być to z przesadą, bo też mieszkańcy zaraz po opłatach by to widzieli, więc myślę, że te opłaty, oczywiście one może nie są małe, ale są w tych dolnych stanach w porównaniu z innymi miejscowościami. Zdarzają się troszkę niższe, ale niewiele, natomiast znam wiele przykładów opłat wyższych w różnych miejscowościach, miejscowościach bardziej skoncentrowanych, gdzie ten wywóz jest na pewno tańszy.
A jakie jeszcze inne źródła dochodu, przychodu właściwie ma Zakład Gospodarki?
Przychodów mamy ze sprzedaży wody i to jest część od mieszkańców, część dofinansowana przez budżet. Mamy z odprowadzania ścieków opłaty w podobny sposób płacone przez mieszkańców i przez budżet. I dodatkowa działalność typu jakieś odśnieżania niektórych ulic, prace przy poboczach, przy koszeniu skarp i jakieś dodatkowe prace przy podłączaniach sieci, drobne opłaty, ale to w sumie najistotniejsza część dochodów firmy to jest śmieci, woda i ścieki.
Jeżeli wypracujecie sobie przychód, to czy Zakład Gospodarki sam może zdecydować, na co wydać te pieniądze, czy to decyzja już jest od wyższych władz należy, czy właściciela gminy?
No, wszystkie wydatki majątkowe, czyli te większe, to jest decyzja jakby w uzgodnieniu z właścicielem. Zakład może proponować, ale musi właściciel, czyli burmistrz oraz Rada Nadzorcza na to wyrazić zgodę. Czyli to nie jest zakład, który robi sobie sam co chce. Jest to majątek gminy i tutaj jest naturalne, że gmina, czyli burmistrz oraz radni mają też decydujący tutaj głos.
A myślę, że tam macie troszkę tego przychodu i na co chcielibyście teraz to przeznaczyć?
No akurat, tak jak mówiłem, rok 2022 nie był szczęśliwy, więc no niestety nie możemy na nic Na nic nie możemy dodatkowego przeznaczyć.
Nie masz tak dużo.
Musimy tutaj starać się, żeby nie było straty. Musimy przynajmniej na zero i na to liczę, że ten 23 rok uda nam się zamknąć w bilansie tak w okolicach zera.
No, z tego co wiem, to planowane są tam pewne zmiany.
No dzisiaj jest dość korzystny, szczęśliwy dzień dla zakładu, ponieważ radni zdecydowali o przekazaniu środków 250 tysięcy, które będą przeznaczone na poprawę funkcjonowania tego punktu selektywnej zbiórki. To znaczy utwardzenie terenu, to błoto w deszczowych momentach to chyba każdy zna, więc mam nadzieję, że kilka miesięcy i będzie trochę lepiej, czyli myślę, że już na jesień powinno być lepiej. Chcemy też wybudować zadaszenie, które by tym mieszkańcom nawet w czasie niekorzystnej pogody poprawiło komfort i też zwiększyło bezpieczeństwo, bo ten zakład nie ma zbyt dużej powierzchni i krzyżują się tam drogi i sprzętów, urządzeń i mieszkańców przywożących śmieci, więc chcielibyśmy tutaj to troszkę zmienić, żeby to bezpieczeństwo było trochę lepsze.
No to myślę, że to na pewno będzie też wygodniej, jak się będzie te śmieci oddawać, że nie trzeba będzie już w błocie brodzić.
No właśnie o to błoto chodzi, o utwardzenie terenu, o jakby przed opadami, uchronienie tych śmieci, które są na to wrażliwe, typu makulatura, która będzie łatwiej przyjmowana przez punkty, które od nas odbierają.
Poprzedni prezes Leszek Bieniek słynął z zamiłowania do kwiatów. Pan jest nowym prezesem od października i mieszkańcy tak się zastanawiają, czy rynek, w ogóle Brzostek, czy ulica Legionów też będzie w dalszym ciągu tak ukwiecana jak za poprzedniego prezesa, czy już zmieni się koncepcja.
Dla mnie poprzedni prezes to przede wszystkim mój wieloletni szef, kiedy był burmistrzem, a ja byłem jego zastępcą. I myślę, że wszystko to, co dobrze funkcjonuje, a wszystko chciałbym zachować. Jeśli jakieś zmiany, to tylko te niezbędne, więc wszystko to, co było dobre, chciałbym, żeby dalej tak było. Dla mnie jest to pewnego rodzaju wzór i chciałbym się tego trzymać.
Jeszcze ostatnie pytanie też od mieszkańców, bo mieszkańcy tu właśnie często pytają, czy pani, która sprząta rynek, a robi to doskonale i bardzo uczciwie i rzetelnie, czy na przykład ona jest w jakiś sposób dodatkowo wynagradzana za tak dobrą pracę. W zasadzie syzyfową pracę, bo ludzie i tak tego nie szanują i ciągle śmiecą.
Wszyscy, oczywiście podzielam ten pogląd, że pani, nasza pani Halinka robi to dobrze i wymaga jak największego szacunku. Zresztą większość pracowników, wszyscy pracownicy są w przypadku wypracowania zysku wynagradzani.
Ostatnio zgodnie z podwyżką płacy minimalnej były również podwyżki płac, więc myślę, że nie są to najgorsze warunki. Oczywiście każdy chciałby lepsze, ale tyle, na ile firma może sobie pozwolić. Natomiast jeżeli chodzi o naszą panią Halinę, na pewno godna jest najwyższego szacunku za jej pracę.
Także myślę, że tym optymistycznym akcentem zakończymy dzisiejszy wywiad i mam nadzieję, że tu się spełnią te słowa, że Pan zapowiadał, że wody nie będzie brakować, że będzie nam coraz lepiej.
Nie mogę tego na 100% zagwarantować, ale robimy wszystko, żeby tak było.
No myślę, że jeżeli zaczynamy od dobrych chęci, to pójdzie to w dobrym kierunku.
Oby.
Dziękuję bardzo i dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję.